Żniwa. Koniec żniw. Jutro zakończenie żniw.
Pszenica pójdzie?
Tak, bo to pszenica jutro pójdzie, bo już dzisiaj nie będziemy kosić pszenicy, bo nie mam na co gdzie sypać, rozumiesz? I zwolnię przyczepy jutro i pszenica i do widzenia, panie Gienia. Po żniwach. No
Nie, jeszcze może ktoś przyjdzie coś zamówić.
No o, to w ten czas okej, jak ktoś zamówi, ktoś tego, usługi się chętnie zrobi, nie ma sprawy. Ktoś nie wykosił, ktoś nie tak, jedzie się i kosi. No tutaj to bardzo dużo wydało, tutaj ci powiem, wydało 70 metrów z hektara. Bardzo bogate, bardzo, rozumiesz, jest wydajne to żyto. No, wydajne, niewydajne, no przecież trochę nakładów, trochę to, trochę owo. A pogoda im sprzyjała, to trochę deszczu dostało, no. No, wykształciło się ładnie po tego i o co chodzi, no. Zostało opryski na grzyba, na to, na to, na to. Wszystkie zalety dostało, więc dlaczego miało nie rosnąć?
No jasne.
No, widzisz. A teraz są efekty, nie? No. Kosisz i masz, chociaż.
Ale się kurzy.
No kurzy się, no bardzo się kurzy, no dlaczego? Zobaczcie, rozumiesz, jaki ten bizon jest zakurzony.
No.
Zobacz, cały jest zakurzony, cały w kurzu. Całego nie poznajesz, nie widać. A rano jak będzie wyjeżdżał, będzie taki elegancki, wyczyszczony, że kurde błysk. A zobacz teraz.
No widać, że go szary jest.
Widzisz go? No, zakurzony, zakturzony, nie wiadomo, czy to jest bizon, czy to jest, rozumiesz, co innego. Rozumiesz, no. Także widzisz, po takiej pracy 10 godzin, bo to tak, ile będzie? Od 9 pracuje, nie? A teraz jest 8, nie? Do 9 nam zejdzie, nie?
Tak.
No i rozumiesz, po takiej pracy, rozumiesz, to jest kupę roboty przy nim, żeby go, rozumiesz, żeby doszedł do siebie, żeby go oczyścić z tego wszystkiego, żeby on wyjechał, no, w pole, rozumiesz, taki oczyszczony, odkurzony i rozumiesz, wyczyszczony. No. Ja ci mówię, bo bizony są, które te naprawdę są bizony, kurwa.
Ale że w takim upale 12 godzin bez przerwy pracuje.
No. No i widziałeś, bez przerwy chodzi, nie ma ani oddechu. Raz on, raz ja. A on zmęczony, ja jeździłem trochę, pojechałem zawieźć, mówi, dobra, odpocząłem, siadaj, mówię, jeździłeś. I na dwóch, i na zmianę, i na zmianę. I tyle godzin bez przerwy chodzi. Żadnej awarii, ani nic. Cały czas jak tu jesteś, bez przerwy, kurwa, człowiek stoi. No, i zachciało mu się srać. Dobra, jedź, mówi, ja idę się wysrać, mówi, tu do lasu, mówi tego. Dobra, idź, ja idę. A i bez przerwy ten kombajn chodzi. Jak nie on, to ja, jak nie on, to ja. No i widzisz, rozumiesz. A inni nawet nie staną, nawet paska, nawet nic, nic. Nawet widzisz, jak chodzi.
No jak było wszystko przejrzane.
No a jak? No a jak? I tak co dzień. I tak co dzień, jak się żniwa tylko zaczęli, bez przerwy cały czas pracuje i chodzi. Jeden i drugi, jeden i drugi, dwa chodzili. No teraz jeden, bo już końcówka, nie ma kto, no trzeba. No to na zmianę sobie jeździ, raz on wozi, raz ja wożę. Rozumiemy? I już. I popatrzcie, tyle 200 hektarów Łyknęli dwa kombajny, jak nie wiadomo kiedy, rozumiesz, widzisz, no. Ludzie jeszcze inni nie pokosili, a tu już mamy koniec. Widzisz? Tak bizony są dopasowane, dobrane, rozumiesz. Żadnej awarii, żadnego nic. To podziwił, podziwił. Żeby w polu stał, w polu coś robił, co bo nawalił, bo coś tego, a tu nie.
No 200, 200.
Widziałeś. Oczyścił, chodzi, bracie, pracuje. Jeszcze by było co kosić, to by to do 10 by kosił, do 11 by kosił, ale już nie ma co kosić.
No ale jest też i pogoda, i to nie goni, nie?
Ale to nie gonia, ale pamiętaj o tym, że pogoda to jest jak w karty, jak loteria.
Nie ma.
Dzisiaj jest burza, czy jutro, macie, to nie wiadomo skąd, jak to, już jest deszcz, już jest burza i pozamiatana. Dopóki możesz, koś do oporu. Dopóki możesz, zbieraj to zboże, bo rozumiesz, nie wiadomo, co w nocy może być.
No prognozowali, że będzie najcieplejszy weekend tego lata teraz właśnie, dziś i jutro.
No właśnie, tak? Ale nie wiadomo dokąd, ile ta pogoda może wytrzymać.
I jest gorąco. Do wtorku ponoć.
Do wtorku, tak?
Także więc spokojnie.
No to do wtorku to masz jeszcze wykoszone będzie. No ale ludzie jeszcze mają zboża, które nie wykoszone i tak ty mówisz do wtorku, to nie wiem, czy wykoszą i jak deszcze, no to u nas to wiesz jak jest. Jak zacznie lać, to leje, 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 bez przerwy leje. No już jest i pozamiatane ten biedny chłop ma.
Tak, no w 2000...
No bo przecież takie zboże piękne, no tak pójdzie ulewa czy deszcze, no to co on biedny, już przestoi, to się łamie i na ziemi leci.
No 4 lata temu, w 2016 żniwa się zaczęły 20 sierpnia.
A no widzisz.
Bo cała pierwsza połowa sierpnia deszcz i deszcz i deszcz.
No i widzisz, no widzisz, i dlatego teraz.
I on padał nie tak, że cały czas, tylko tak, co 2 dni, co drugi dzień, co trochę podeschło, to znowu popadało.
No i no właśnie. No i nie idzie zebrać. Tak, co wyjedziesz? O, powrócisz to, o kurwa leje, już pozamiatane, zjeżdżaj.
Ale wtedy nawet nie dało, żeby wysuszyć.
A no nie dało, no to dlatego teraz ile można, tyle się kosi, jak najwięcej, żeby to zboże zebrać. Nawet jakby by przyszło do 12 kosić, taka pogoda rosy nie ma, kurczę, bujać można do oporu.
No można, teraz jeszcze jest taki przyjemny wiaterek jest.
No powiedz sam. No przyjemny wiaterek, a w nocy to gwiazdy świecą, idzie jak burza. Dlatego się ludzie starają jak najwięcej wykosić, bo kto zdąży, to zdąży, a kto nie zdąży, no to będzie bida, no przecież nie zdąży zebrać i potem no tyle czekał na to zboże i co? A ono już jest zdolne do koszenia i trzeba zbierać, nie patrzeć na to, czy tam czekać, o a jutro skoszę, a pogoda to se pojutrze skoszę. No tam, wcale się nie spieszę, bo pogoda jest, a zboże to się prosi, aby brać. No, wykorzystać tą pogodę. Ale nie wszyscy wykorzystają, bo już zamówienie jest na koszenie dalej tego zboża, nie? Ale szefowa najpierw sobie musi wykosić, powykaszać, a dopiero pójdą kombajny Dalej. Tam, gdzie do rolników, którzy jeszcze mają do koszenia. A jeszcze mają, bo są zgłoszenia, są tego i mają do koszenia. Także no, Bizon jest niezastąpiona maszyna. Ja tak uważam.
Właśnie się zbliża do nas.
No widzisz. I on biedny chodzi, tyle, jak tylko się żniwa zaczęli. Żadna awaria, taki jeden, taki drugi. Żadnej awarii nie mamy w polu, żeby nam byśmy stali w polu coś robili. Bo napierdoliło to, napierdoliło to. Jak wjedzie, tak wyjedzie. No. I co? Co im brakuje? Powiedz. Nic.
No nic.
No widzisz. Tylko ich szanować, dbać o nich i kosić. No. Do oporu, ile się da. Nie mogę to jeszcze o nim powiedzieć. Ja mówię, że kurczę, Bizon, rozumiesz, że jest maszyna niezastąpiona, to jest raz, rozumiesz? I części jest do oporu full, idę, kupuję i naprawiam, bo części dostanę wszędzie, nie ma problemu, nie czekam, nie nic, coś nawalę, coś popsuje się, szybko zrobię, szybko części dostanę, znacie, nie czeka się, rozumiesz, jakiegoś tam komputera, nie komputera, rozumiesz? Dzisiaj nawalił mnie, czy tam jak wieczorem, on rano mi chodzi. I rano wyjeżdżam ze sprawnym kombajnem. Części są dostępne, full. Co chcę, to kupuję i nie ma problemu z nimi. To jest najzwrotniejszy kombajn i najmniejszy wydany w częściach. Bo w części dostanę i chodzą i chodzą. A weź takiego Pershinga czy co, czekaj, rozumiesz, na mechanika, czekaj, rozumiesz, kurwa, mać do komputera, żeby, rozumiesz, go wziął, znalazł, co go boli. No, a ja tu nie muszę. Ja tu patrzę, rozumiesz, co go boli i robię. Nie czekam, kurwa, na komputer, nie nic i zakładam i jadę. I to w szybkim tempie to robię, rozumiesz, kurczę. A tu weź takiego, to kurde czekasz 2 dni, bo muszą serwis, musi przyjechać, musi go zbadać, musi go, kurwa, mać, zobaczyć, co go boli, wynaleźć. To znaczy on to znajdzie, to ja już kupę hektarów wykoszę tym bizonem. I gdzie go zastąpi, kurczę mać? No, ja go, kurczę mać, on jest tak praktycznie prosty, jak widelec. No tam nie ma tam nic do ukrycia, rozumiesz? Nie ma tam nic do szukania, rozumiesz, że nic. Nie ma komputerów, nie ma, rozumiesz, jakichś tam innych specjalnych, rozumiesz, żeby nie można było zrobić.
No to...
Nie ma.
No dużo widziałem ludzi się rozkłada na hydraulice. Jak coś nie domaga, to nie wiedzą, gdzie zajrzeć.
A no właśnie, a to jest właśnie błąd. Jak nie wiedzą, to tam im tam nie będę gadał, bo jak taki, rozumiesz, I rozumiesz, nie wie co zrobić, jak zrobić, no to co będę? Ma podzespoły takie, które trzeba podkręcić, odkręcić, zakręcić, przeczyścić,
No mechaniczne rzeczy to widać, ale hydrauliki nie widać, co się dzieje.
No to właśnie, to nie ma hydrauliki, to trzeba, rozumiesz, wiedzieć co zrobić.
To już jest właśnie sztuka.
A to jest właśnie taka sztuka, rozumiesz.
No mamy koniec na tym polu.
No już mamy, widzisz, już koniec jest, widzisz? Takie kochane bizony są, rozumiesz, no. Oni będą chodzić i chodzić i chodzić. Tak jak dla mnie. To będą jeszcze do muzeum pójdą i będą chodzić. Tak, ja mam ciągnik, który idzie do muzeum teraz, rozumiesz, on ma 50 lat, rozumiesz, on chodzi jak zegarek. Rozumiesz, nic mu nie brakuje. Tak samo i on. Jak ktoś go poszanuje, rozumiesz, tego, on będzie chodził, chodził, jeszcze do muzeum pójdzie, kurczę macie, będzie chodził. No i prosta w obsłudze. No proste jak drut. No.
Zgadza się.
Tam się naprawi, tam i wszystko i w szybkim tempie. Części full ile chcesz, tyle masz. Idę co chcę, to biorę, rozumiesz, zakładam, dziękuję, parę minut, parę godzin zrobione, jadę. I koszę. No.
Składa rurę.
No. I dlatego, no składa rurę. Już kończy, no. To tylko można ci podziękować, rozumiesz, że koniec, skończyło się żniwa. Jutro jeszcze ten i koniec, no.
Ale raz widziałem, kombajnista nie dał rady rozłożyć rury, bo wiatr wiał.
Wiatr nie dał rady, rozumiesz.
I tak wiał, że pod wiatr szło.
Bo jak on ma, rozumiesz, nie ma tu, nie ma tu, to jak on rurę złoży? To trzeba mieć trochę w rękach, trochę, żeby tą rurę pociągnąć, nie? Żeby tą rurę złożyć, nie?
Tak. Tak jest.
No, a nie, nie ma siły, woła kogoś, żeby... A ja pociągnę, elegancko idzie i tam nie ma żadnej to siły, żeby rurę złożyć. A zresztą widziałeś nieraz. Pociągłeś tak, założyłeś i trzeba mieć trochę jaja i spryt do tego, żeby można było, rozumiesz, kombajn obsługiwać. On jest dobry w obsłudze. Dobrze mówię, czy nie?
Bo jakby złożyć rurę ze zbożem, to już jej później za diabła nie podniesie.
Ja ci powiem, ze zbożem złożysz, złożysz ją, ale rozumiesz, ze zbożem złożysz ją i złożysz. To jak jest nie tego, tam nie ma tam, ja też składałem ze zbożem i rozkładałem ze zbożem. Ciężko oczywiście, ale nie ma takich spraw, żebyś nie złożył, nie, albo nie ma, żebyś nie złożył i włożył. Także nie ma na tym problemu. Nie ma problemu.
No.
Czy będzie złoże, czy jest zboże, rozumiesz, to nie ma problemu. Ciężej oczywiście jest, ale złoży.
No zboże mamy na przyczepie, kombajn gotowy do odjazdu.
Tak, i ja też gotowy jestem do odjazdu, załadowany i podziękowany. Koniec żniw, kombajn odjeżdża, Kazimierz też odjeżdża. Do kombajnu siada i za strój. Oba.
Widzisz? Jedziemy, panie inżynierze.
No!
Jedziemy. Koniec, koniec. Do zeszłego roku. Trzymajcie się. Cześć, na razie.